No i przyjechałem do Pragi. Dalszy etap podróży, czyli jestem w hostelu. Tutaj moje rzeczy, tutaj łóżeczko. I o, ja! Jaki przystojny. Aforyzm. Żeby obiec zamek, trzeba biec przez trudny teren. Ten aforyzm nie był aktualny, bo po prostu dobiegłem do łatwiejszej ścieżki. No i tędy da się obiec Wyszehrad, no bez kłopotów. Okej. Raz, dwa, trzy. Tunel, tunel. O, patrzcie, następny tunel. Może będę po prostu oddychał. ASMR. Pod Wyszehradem. No i chyba sobie przebiegnę którymś z mostów. Nie wiem, czy to jest taki kolejowy most. Chciałbym w stronę tej wieży pobiec. Kiedyś, no, spojrzałem na tę wieżę, ale nie miałem czasu, nie poszedłem. No i co? Jestem po drugiej stronie rzeki. Tutaj też jest fajnie. Można coś zjeść. Pogoda pokrzyżuje plany, bo troszeczkę pada. Super. Dobra, chyba można uznać, że dobiegłem.
Wiesz co, masz jakieś 4 Zapomniałem nazwy hostelu. Na szczęście Booking pamięta. Tak teraz wygląda Praga.
12, короче, пистолет.
Это тонкий намек,
<laughs>
A treba bi valjda sad, majko moja.
Спать я
Nie ma.
Сначала этого, а потом.